Jest jakiś tung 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 sahur. Co to jest? Jezu, ja nie grałem w to tak dawno. Nie. Słuchajcie, to po prostu przechodzę. To tak da się utrzymać teraz. Dlaczego? Buch. Aha, jest ten, specjalnie to zrobione. O, to nie nazywa się Only Up, tylko Only Up 1. Jestem upośledzony. O, dzień dobry pierwszy widzu, dzień dobry pierwszy widzu. Jakiś Skibidi Sigma widz. Jak chcesz zagrać, to napisz nick w komentarzach. No i sobie poszedł. Od tu masz, tu mam. La grande combinazione. O, Stefa. Dolce? Dobra. To będzie Only Up 1. Będzie Only Up 1. Only Up 1. Nie. Up 1. No, to jest Only Up Fortnite od Ermiego. Właśnie coś tak myślałem, nie? Że to jest nie co, nie? Dziwne. To nie to było. Ja takie nie, co jest?
Okej. Pu. Co to jest za lotnia? Tu. Pu. O, dwóch widzów. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, Skibidi Sigma. Jak chcecie zagrać, to napiszcie swój nick w komentarzach. O, wyszedł, niestety. Bye bye, jeden widz. I ostatni widz został. Chyba że go nie ma. <laughs> Garam do nikogo. A. Tum, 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 pu. A, pu, a, pu, mm. Bum, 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 bum. Mm, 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 mm. I wanna get free. Dobra, Sandy 7 minut 100 setnych. Jezus Maria, to się liczy tak małe liczby. Ale że to się skakało, to się zaśpiewało. Bez sprinta pyk i tu już ze sprintem. Stop, dobra. Ej, pamiętam to, nie? Ja tak for fun sobie przechodzę. I teraz jak na TikToku, kurde, każdy like równa się na przykład, nie wiem. Oh my gosh, spadam! No nie, chyba nie, coś nie wiem. Boże święty, jak to było na tych TikTokach. Ja nie będę na tych ryzykował, bo mój chyba rekord to sezon 5 czy 6. Jezus Maria, o! Uuu. Dobra, kibelki.
Ej, może będę to trochę wolniej robił. Tak, że autentycznie tak. Muszę sobie przypomnieć mapę. Ogółem. No Jezu, już myślałem, że spadłem. Dobra. Ja pamiętam tu już trochę, bo Jezu, ja 2 lata chyba. Nie, ja rok w to nie gram. Chyba. Nie pamiętam, jak już to było. Pyk, tu chyba się szło. Tu. I tu sztogi siana. Raz. Tu dwa. Tu widać trzy. Cztery. I tu się skakało. Okej. Prawie 300 metrów, jest dobrze. Ja nie chcę tu spaść. Tak naprawdę na kucaka jest gorzej. Jezus, musiałem spaść. Nie, nie, dobra. Dobra. Jest goat, jest. Nie, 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 nie. Dlaczego, dlaczego, dlaczego? Nie złapałem jeszcze się. Nie. <laughs> Nie. No to yeah, PDD. 2 minuty. Dobra, speedrunujemy teraz. Tu, tu. Jezu, ja nie wiem, gdzie mam lecieć. O, zatrzymałem się jakoś. Dobra. Boing! Nie, nie, Jezus Maria, już myślałem, że wylatuję. Dobra. Ja tego nie lubię. Boing. Trzeba się... Raz, dwa i teraz złapać. Teraz złapać. Dobra, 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 dobra. Jestem goat. Goat. Jest goat. Widzę, jak chcecie, widzę, ze mną zagrać, pamiętajcie ten. W komentarzach niki piszcie. To będę dodawał. O, was do znajomych. Nie, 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 nie. Jezu. O Boże. Co to jest za ten? A, to już prowadzi ten. Tam, nie, może lepiej. No, innym razem. Jak już będę wkurzony i będę chciał sobie wyjść z tej gry, to wtedy tam pójdę. Nie, dobra. Mamy to. Raz, dobra, mamy to. Nie. Nie, okej. Jak ktoś chce mnie dodać, to tu macie nick. Szybko sobie zatrzymajcie albo zróbcie screena. Dobra. Nie, nie, Boże, nie. Już myślałem, że spadłem. Jezu, tak krok Jezu. Czemu ja się nie łapię? Nie, dobra, to już zaraz będzie koniec dla mnie. Nie. Nie, i dajcie mi przejść dalej. To jest to miejsce, gdzie przed chwilą spadłem. Nie, błagam, nie chcę. Ja nie chcę znów od nowa. Ja nie chcę znów od nowa. Ja nie chcę. Proszę, nie. Dobra. Jest, jest, dobra.
Nie, ja się nadal boję, ja tu nie biegnę chyba. Albo biegnę. Go! Tung, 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 sahur. Sezon drugi. Tung, tung, sahur. Nie, widzowie, nie idę domkiem, nie idę tym, nie. Bo ja jakby wiem, bo mi się po prostu nie chce teraz od nowa tego przechodzić. Ale... Bo ja nie umiem do końca domkiem, ale chyba raz mi się udało. Ale to ja nie chcę jakby na razie tym domkiem, bo ja nie mam na razie nerwów na to. Jak już będę tak mega daleko, to wtedy może ten domek, ten sobie ten... O, tung tung sahur, boneka amba alabu. Okej, raz, dwa, trzy, okej, idziemy. Nie, Jezu, już myślałam, dobra, trzeba tu się zawiesić, co nie? Tak, i pyk. Dobra. Jezu, ale już mam pada spoconego, Jezus Maria. Cały smok, przejście. 400 metrów w ogóle, oh my gosh. Jezu, ja się tu boję już, powoli zaczynam. Ale to już jeszcze nie ma czego, bo tu jeszcze nie spadnę, bo mam ten domek jeszcze nad sobą. No i tu już spadnę na sam dół. Nie! Jezus Maria! Nie, dobra, uff. Nie. Nie. Nie, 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 nie! Jezu, nie, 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 nie! Jezu, nie! Boże święty, nie! Nie. Nie, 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 nie. To sezon trzeci już? Sezon trzeci. Dobra. Dawaj, lecimy. Już ludzie, ci rekordziści świata już połowy gry są. A tu chyba jest 12 sezonów, jak dobrze wiem. Jezu! O trzech widzów. Nice. Siema. A nie, tu dopiero. A tu czwarty sezon już. Tak szybko? Dobra, lecimy. Czwarty sezon. Nie, nie, ja spadnę. Nie, nie, nie wiem, nie wiem. Ja nie wiem. Nie. Auto, nie. Jezu, Jezu, nie. Ona się kiwaje jakoś. Nie, ja skaczę stąd. Siemano, elo. Nie. Nie wiem, czy ja dobrze idę. Ja nie wiem, czy ja dobrze idę.
Ja nie wiem, czy ja... Nie wiem, ja Boże święty. Że ja wiem, że ja idę, ale nie wiem, czy tą dobrą... Dobra, idę tą dobrą drogą. Uff, teraz na minimapie patrzeć. Tu będzie... Tu. Tylko tu trzeba ostrożnie. To tak, tu. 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 I tu będzie na lewo wyjście? Tak, okej. Nie, Jezu, ja to pamiętam, ja to pamiętam. Dobra, skaczemy raz, dwa. Najgorzej jest przejść, nie? Dwa. Nie, proszę. Jest, jest! Jezu, piąty sezon, Boże święty, Jezu, dziękuję. Boże. Nie, tylko teraz tu nie spaść. Nie, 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 Jezus Maria, ja się boję, ja się boję, ja się boję, ja się boję. Przetrwać do windy i będzie goat. I goat. Nie. Nie! Nie, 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 nie. Nie. Nie, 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 Jezus. O, Jezus Maria. Ach, Jezus Maria, nie. Jezus Maria, ja się tak boję. 600 metrów. Nie, już myślałem, że spadam, nie? Nie, nie, Jezu. Dlaczego nie mogę biec? Tu jest to, to jest to, to jest to. Ja nie wiem, czy ja spadnę, czy nie. Winda, już jest winda, tylko tu się nie wywalić. Jezu, już myślałem, że spadam. Jest winda, winda. Uff. Jezu, sorry, widzę, że tak, Jezu, tak się mega stresuję, ale po prostu tak mi serce bije, normalnie. A tu już golfowisko? Który to sezon już? Widzę, jak coś, to ja tego na czas nie robię, tylko tak for fun. Ja nie wiem, czy ja tym chcę. Ja mam taką czułość. Nie, ja tym nie chcę, ja tym nie chcę. Ja wiem, że jestem pipa, ale ja sobie normalnie przejdę, może lepiej będzie. Uff, Jezus Maria, jak ja się spociłem. Uff, 740 metrów. Nie, może ja lepiej... Nie, ja nie będę skakał, bo ja wiem, jak to się skończy. Ja wiem, kiedy ostatnio ja padłem. Przy tych lodowych. Już widać te lodowe? O, tam są! O, tu są. Za nami. No to to jest... Tu raczej spadnę, ale wierzę w siebie. Dam radę, ja wierzę w siebie. Bo tam już dalej to jest, stoi tam wulkan, no i tak naprawdę teleportowanie do galaksji.
Uuu, proszę, tylko proszę o jedną rzecz, żeby nie spaść. Na, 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 na. Sezon szósty. No to raczej nasza bajka się kończy na tym sezonie szóstym. A nie, to jeszcze, tam jak będzie tam sezon siódmy, to na sezonie siódmym się kończy nasza bajka. Ja będę to mega ostrożnie przechodził. I ja lecę tu bokiem, bo ja nie umiem tędy. Proszę! Jezus Maria! Ja się tak boję. Dobra, robię screena, bo ja już raczej... A, nie mogę robić screena, bo nagrywam live'a. To jest jeszcze easy, ale zaraz to będzie takie trudne tam. No i ja już jestem pewnie dead, no bo... Ale... Bo... Jezus Maria, Jezus Maria, Jezus Maria. Ja się popatrzę zaraz. Bo tu jest tyle takich, bo ja nie lubię takich, nie? Trzy, no i to jest już to. To jest już to. Na którym pewnie spadnę. Jak nie spadnę, to... No, no o tym mówiłem. Błagam, golfowisko, golfowisko. Nie, nie, no nie złapałem. Nie, i każdy widz już wyszedł. Kurwa. Znaczy, Jezu. Przeklinałem live. Sorry YouTube, sorry YouTube. Ja nie mogę. Nie, już mi nie wychodzi, nie? Jezu, takie spocone stopy mam. Szczerze, mógłbym nawet dostać, bo ile? 30 minut, to bym miał gdzieś tak 15 minut chyba. Bo tam ile miałem? Nie wiem. Anvil to 10 minut jest. Jest Only Up 6? Czy to 2? Only Up 3. Aha. Wiem, że jest na pewno 4, ale to 4 to już taki zaawansowany. Pierwszy jest tak naprawdę najłatwiejszy, chyba że drugi. Bo... Nie, nie, dobra, już mi się odechciało, nie? No bo tak, tak daleko było, nie?
Ogląda mnie jakiś widz. Weź coś napisz, widzu. Widzowie, weźcie coś napiszcie na czacie. Weźcie coś napiszcie na czacie. Będę przypinał serduszko, jak to coś napisze. Ja PDD, no. Nie chce mi się tego już od nowa. Jakby to jest już takie łatwe, to ja to speedrunuję w sumie, jak mi się po prostu nie uda. No bo kurde, ale tak ładnie było już. Ja to speedrunuję full. Ale gdzie to prowadzi? Bo to jest ta sama droga, nie? No, no to jest ta sama droga. A ta po prostu jest szybsza, bo tu można biec, a tam tak średnio. Baba. O, ja jem kebaba. Zawsze kiedy jestem głodny, to jem kebaba. Zawsze kiedy jestem smutny, to jem kebaba. O, ja jem kebaba. Zawsze kiedy jestem smutny, to jem kebaba. O, ja jem kebaba. Kebaba. O, ja jem kebaba. Zawsze kiedy jestem głodny, to jem kebaba. O, ja jem kebaba. O, ja jem kebaba. Zawsze kiedy jestem smutny, to jem kebaba. O, jem kebaba. Zawsze kiedy jestem smutny. O Boże, czy tu się dostaje expa, to można tak glitchować, nie? Ile to expa mi daje? Aha, zbugowałem. XD. Ej, wiecie co? Lecę chatą, widzowie. Bo i tak, tu jest 2 minuty, no to będę próbował, aż w końcu się... Bo tak naprawdę najtrudniejsze jest to, no tak... Aaaa! Nie gram, nie gram, nie robię live'a. Dzięki widzowie za oglądanie.